Ale ja ciebie mało słucham, no. Masz po 6 godzin, no dzisiaj akurat miałam wolne, a to dlatego, że już przestałam tych kamratów słuchać, bo ich nie ma na razie.
No ta, tam to nie, niezłe patostreamy robili. Już tylko pod koniec, kurde.
No. No przecież ich też zgłosiłam do ABW, tylko że w 2020.
A ale co miałeś, że co ich, jakiś motyw dałaś, czy nie? No, na kamratów.
No to jak u Eugeniusza Sendeckiego w 2020 roku, który to był 27 chyba czerwca, na Eugeniusza Sendeckiego transmisji, ta transmisja jest, Olszański nawoływał do mordowania, to ja zadzwoniłam na policję wtedy. Ja to odtajniłam. To jest, wiem, że nie macie czasu oglądać i, no, tego, co ja robię, ale ja to odtajniłam i to jest odtajnione. A dostałam z prokuratury odmowę wszczęcia dochodzenia, dlatego odtajniłam, wnerwiłam się i do ABW też przekazałam. Ich trzeba za ryj wziąć, wszystkich. Wszystkie, a to poszło do ABW i do CBA.
CBA, że to korupcja jakaś, tak?
No jako korupcja urzędnicza. Czyli policja, prokuratura, oni, to jest szajka. Czyli przy okazji, załóżmy Olszańskiego gdzieś tam w 2020 roku, no rozwalam taką szajkę urzędniczą.
Mhm.
Ale to pakietem, to poszło pakietem na policję, do prokuratury, do ABW i do CBA.